Cześć Paweł.
Cześć Michał.
Odwrotnie dzisiaj zaczęliśmy.
Bywa.
Mam do Ciebie 5 pytań. Dzisiaj zrobimy trochę inny odcinek.
Okej.
5 pytań, na podstawie odpowiedzi, których udzielisz, zbudujemy Twój samochód marzeń elektryczny.
<laughs> No to dawaj, lecimy.
No to daj.
Fajnie.
Nadwozie. Jakie?
Co masz na myśli?
Sedan, liftback, SUV, pick-up.
Ale to może być tylko jeden samochód, czy mogę wybrać dwa?
Nie no, jedna odpowiedź.
Jedna odpowiedź. No dobra, to idźmy w te suwy.
SUV, tak?
Tak, ale duży, naprawdę.
Dobrze. No to chyba drugie pytanie jest bez sensu, ale zadam.
Mhm.
Napęd. Przedni, tylny, 4x4.
4.
4. Okej. Kolejne pytanie technologiczne. Kluczyk czy aplikacja?
Oczywiście, że aplikacja.
Aplikacja.
Tak.
A teraz za chwilę się będziesz z tego tłumaczył wszystkiego.
<laughs>
Pytanie czwarte. Rzecz, bez której nie jesteś w stanie żyć w elektryku.
Jedna tylko?
Jedna. Ta najważniejsza dla ciebie.
No solidna bateria. No chciałbym mieć dobry zasięg.
Dobra. I jedna pożądana cecha. No inna niż ta bateria, musisz teraz znaleźć coś innego.
Mhm. W elektryku.
No w samochodzie, ale pod kątem elektrycznym.
Taka dla mnie bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, bardzo mocno technologiczny. Chciałbym po prostu... Wiesz, co ci powiem? To jest... Ostatnio się w ogóle nad tym zastanawiałem. Wiesz, że testujemy dużo samochodów.
Mhm.
Aplikacje mobilne są lepsze, gorsze, ale wiesz, że ja jeszcze nie znalazłem nawet jednej takiej, która by w 100% spełniała moje oczekiwania?
To jedna pożądana cecha.
No właśnie ta mega super aplikacja, znaczy ogólnie cały infotainment, bo aplikacje moim zdaniem ja to pod to podłączam.
No dobra, no to co nam wyszło z tego? No poskładaj teraz ten samochód, nazwij go, narysuj tutaj, opowiedz widzom, czym byś chciał jeździć.
Wiesz, mówisz narysuj, nazwij go. Żyjemy w czasach, że ja ten samochód, jakbym bardzo się uparł, to bym mógł sobie nazwać Paweł Kacperek i go zamówić w Chinach.
Naprawdę?
Tak, są takie możliwości.
Czyli bierzesz to, co produkują inni i mówisz, zamawiam serię pod tytułem Paweł Kacperek i dobierasz sobie samochód.
Mhm.
No dobra, ale taki, który jeździ dzisiaj, który widzimy na polskich drogach, a może nie na polskich drogach, bo wiesz co, jak mi to wszystko poskładaliśmy,
Mhm. To nie ma czegoś takiego.
to mi wyszło, że Tesla Cybertruck.
A, w ogóle o tym nie pomyślałem, ale blisko, no.
No.
No. Tak, nigdy nie jeździłem tym samym. A widzisz, jak się aż ucieszyłem. Nigdy nie jeździłem tym autem. Co prawda widziałem ostatnio gdzieś na TikTokach czy YouTubach, że ktoś już sobie sprowadził Cybertrucka do Polski. Co prawda te jazdy pierwsze były pokazywane na razie jeszcze po placu, więc tam bez tablic, jasne, ale to jest...
Niezarejestrowane auto bez homologacji. Mhm.
Tak. To ten blisko, wiesz, rzeczywiście coś w tym jest.
Okej, no bo wiesz co, jak ja sobie zadałem te pytania, to mi wyszło tak, albo kombi, albo liftback.
Mhm. Aha.
Tył wystarczy.
No, ale ja się już ucieszyłem. No, chcesz mi w ogóle, chcesz mi kupić to auto, czy?
Nie, tak chciałem, wiesz, zapytać.
Aha.
Chociaż kto wie, no jeszcze daleko do gwiazdki, może Mikołaj gdzieś tam sypnie.
No, jakby sypnął Cybertruckiem, to.
Faktycznie dla mnie też jest ważna duża bateria i aplikacja niż kluczyk, ale taka cecha pożądana, niskie zużycie energii.
Mhm.
Taka, żebym mógł sobie przejechać spokojnie długi, długi dystans na trasie. To jest to.
No w przypadku SUV-ów z tym by było trudno, dlatego że to zużycie jest tak, to zużycie jest znacznie wyższe, no ale tak, ale ja bym jednak chciał się czymś takim się pobujać, pojeździć czymś takim.
No właśnie, ty wybrałeś. No dobra, mówisz 4x4, no w SUV-ie to jest oczywiste, czy w dużym SUV-ie, bo Cybertruck to już nie jest SUV, ale to jest pick-up.
Mhm. Mhm. Ale wiesz co, to nawet nie dotyczy tylko SUV. Ja mam wrażenie, zresztą chyba podobne do twojego, że nawet jak mamy różnego rodzaju auta testowe, czy to sedany, czy chociaż najwięcej sedanów się ostatnio trafia, to jak jest możliwość, coś tam mi się trafiało.
Jakie sedany ci się trafiają?
Jak jest, <laughs> poczekaj, nie odciągaj mnie od tematu. Jak jest możliwość napędu 4x4, to jest znacznie lepiej. I to wcale niekoniecznie tylko w SUV-ach. Nie masz takiego wrażenia?
No wiesz, w elektrykach mi wystarczy tylny napęd, chyba że faktycznie jest bardzo mocny samochód i potrzebuje tego napędu 4x4.
Mhm.
Wiesz co, ostatnio z kimś rozmawiałem na temat cen samochodów. No i była taka kwestia podniesiona, że samochody spalinowe zawsze będą tańsze niż elektryczne. I mówię, ale nie, no jest taki segment samochodów, gdzie elektryczne są dużo tańsze niż spalinowe.
Mhm.
A mówię, jaki segment? No samochody, które mają moc powyżej 400 koni, napęd na 4 koła.
Mhm.
Elektryki kupisz taniej niż spalinówki. No i faktycznie tam próbowaliśmy szukać takich samochodów w ofertach importerów i wyszło, że elektryki z taką mocą i z takim napędem są tańsze niż samochody spalinowe.
Mhm. Mhm. No ale przecież Tesla ostatnio obniżyła ceny.
Na model performance.
Tak, i tam masz, no tam masz przecież kosmiczne przyspieszenie. I w ogóle co ciekawe, wiesz co? Ostatnio, ja nie pamiętam, kto o tym pisał, na Twitterze znalazłem bardzo fajnego tweeta, bardzo fajną wypowiedź, że powoli robi to się trochę niebezpieczne. Dlatego, że w samochodzie za 200 tysięcy, no za 200 powiedzmy 250 tysięcy złotych.
No ale jakie 250? MG4 kupisz za 170 i masz 3,6 do setki.
No dobra, no ale o właśnie, chociażby, no to czyli w granicach 200 tysięcy dostajesz taką moc, która dotąd była dostępna w sportowych, naprawdę bardzo drogich samochodach.
Pamiętasz takie czasy, że jak kupowałeś AMG, to miałeś obowiązkowe szkolenie na torze?
Tak, było coś takiego.
Było takie.
I wiesz, i chodzi o to, że masz pod nogą masz tak duże przyspieszenie, że właśnie ta dyskusja miała wywołać to, że po prostu miała opowiedzieć o tym, że No nie wszyscy są do tego przygotowani, wiesz, no nie każdy sobie poradzi z taką mocą.
Wiesz, to jest tak, jak pierwszy raz wsiadasz do samochodu z napędem na cztery koła, jest ślisko. I nagle jesteś pod wrażeniem tego, jak ten samochód rusza na lodzie, ale zapominasz o tym, że on nie zahamuje na tym lodzie, tak samo jak przednio czy tylnonapędowy.
Mhm.
Tu mówimy o fizyce i faktycznie to kształcenie kierowców w tym zakresie powinno być trochę inne, bo fizyki się nie da oszukać.
Mhm.
Jak się auto odklei z taką mocą na skutek prędkości,
Mhm.
której mu nadamy, no to może być tragicznie.
Tak, mimo że jest bardzo dużo różnego rodzaju systemów wspomagających, to jednak ta moc może być w niektórych przypadkach nie do ujarzmienia.
Zwłaszcza jak jeździsz tak ogromnym samochodem jak Cybertruck. Chociaż on ma tyle kamer i tyle czujników, że pewnie pomyśli szybciej niż ty, że należy coś zrobić z tym pędem, który został wprowadzony, że należy się zatrzymać.
Że należy się zatrzymać. Mhm. Nie wiem, nie jeździłem nim, więc trudno mi się do tego odnieść.
No, pewnie mało kto jeździł. Czyli wybrałeś sobie samochód, który będzie bardzo technologiczny, jeśli chodzi o...
Co ty masz tu na tej koszulce napisane?
<laughs>
<laughs> Ale się przygotował! Słuchajcie, ma tam Tesla napisane.
No proszę, widzisz?
O Boże, kochany!
To była taka podpowiedź dla ciebie.
Co on zrobił? Dobra, no wróćmy do tego, wróćmy do rozmowy.
Do tematu dzisiejszego odcinka.
Tak. Mhm.
Czyli z jednej strony wybrałeś sobie samochód dla rolnika, ale z drugiej strony bardzo technologiczny.
Tak. Wiesz, ja za każdym razem to podkreślam. No ja mam świra na tym punkcie. Ja nawet jeżeli z tych aplikacji, z tych danych, które mam dostępne w aplikacji na co dzień nie korzystam, to ja lubię sobie odpalić tą apkę. O, wiesz, co mi się ostatnio podobało? Czekaj, z czym ja ostatnio? Volvo mieliśmy EX30 i tak, ale poczekaj, czekaj, czekaj, bo nie o tym zupełnie mówię.
Mhm. Też bardzo szybki samochód. Miałeś czteronapędowy.
I wiesz, co tam było w aplikacji?
Już nic nie mówię.
Już kiedyś było, potem tego znowu nie było, teraz się pojawiło. Po pierwsze, jest specjalna aplikacja, nie ta wcześniejsza, tylko nazywa się Volvo EX30 i tam jest taka zakładka, która nazywa się dziennik podróży czy dziennik jazdy, nie pamiętam. Jeżeli to włączysz, w samochodzie trzeba wcześniej jeszcze wyrazić zgodę na udostępnianie przez auto swojej pozycji, ale tam masz pokazaną każdą trasę, nawet te małe odcinki, takie, nie wiem, 1-2 km, jeżeli jechałeś na przykład tylko i wyłącznie do sklepu. Ciekawsza sytuacja jest, jeżeli masz te dłuższe podróże, bo on raz, że pokazuje ci dokładnie trasę, którą jechałeś, niby żadna nowość, ale mała rzecz, a cieszy, ale na każdym odcinku pokazuje ci zużycie. No i to jest fajne. I widzisz, ja wiem, że dla niektórych może to nie jest w ogóle nic nadzwyczajnego, ale ja lubię takie gadżety. No ja po prostu,
A myślisz, że jest API do tego? W sensie to jaka rola będzie teraz firm telematycznych, które kiedyś oferowały to...
wiesz, kiedyś myślałem, skoro robisz wycieczkę w stronę firm telematycznych, jeszcze jak bardzo mocno się tym zajmowałem, że technologie, czy ogólnie Connected Cars trochę zrobią psikusa firmom telematycznym. Później był taki okres, chyba to było Pewnie jakieś 6-7 lat temu, gdzie Mercedes wypuścił swoje własne urządzenie OBD, które można było wpinać w ich samochody i tam miałeś ten panel flotowy. Nieco trochę bardziej ubogi niż to, co oferują dzisiaj firmy telematyczne, ale być może małym biznesom to w zupełności wystarczyło. I teraz co najważniejsze. Jest taka firma, która nazywa się Mobilisites, jeżeli nie pomyliłem nazwy. To jest firma w grupie Stellantis i teraz mówiąc o firmach telematycznych, oni, słuchaj, wystawiają, możesz po API podłączyć się, nie ma, podłączyć się do ich platformy i teraz tak,
Szczytać dane z...
z nimi współpracują właśnie firmy, mogą, znaczy jest część, która już współpracuje, firmy telematyczne, czyli dogadują się bezpośrednio z tym Mobilisites i jeżeli na przykład ty w swojej firmie kupujesz samochody z grupy Stellantis, to możesz przysłowiowym jednym kliknięciem podłączyć się do tej firmy telematycznej i dostać dostęp do panelu i tak dalej, bez żadnych teraz, uwaga, instalacji.
No właśnie miałem powiedzieć po ludzku. Nie instalujesz żadnego dodatkowego urządzenia, tylko przez interfejs informatyczny wpinasz się do samochodu i widzisz to dalej w swoim ulubionym interfejsie telematycznym, którego do tej pory używałeś.
Tak. I robisz to od ręki. I wiesz, i to jest przyszłość. Mhm. Tak, i to jest przyszłość według mnie, która stoi przed firmami telematycznymi, dlatego że wydaje mi się, że ci mądrzy producenci samochodów będą coraz bardziej się otwierali, tak jak robi to grupa Stellantis, dlatego że wiesz, dzisiejsze samochody nowe generują potworne ilości danych, a dane to kasa. No w związku z tym, dlaczego nie spróbować tego monetyzować i tych danych przekazywać dalej?
No tak, no dyski twarde, które to przytrzymują, kosztują. No kasa, kasa.
No ale Michał, no taka, wiesz, no taka prawda, więc według, trochę zboczyliśmy z tematu, ale według mnie te technologie są szalenie istotne w motoryzacji.
Nie no, śmieję się.
One nie były tak istotne jeszcze jakiś czas temu i to jest moim zdaniem doskonały pomysł, żeby już zacząć próbować je monetyzować, te dane, a pewnie wraz z biegiem lat będzie to łatwiejsze.
No, Paweł, konkludując, cieszę się, że potrafimy znaleźć samochód twoich marzeń.
<laughs> Widzisz, jak wkraczamy w wątek technologiczny, to ja bym mógł tutaj gadać, gadać i gadać. Rzeczywiście elektrykom z tymi technologiami jest najbardziej po drodze. W mojej
Bo najłatwiej się nimi steruje i najłatwiej się nimi zarządza.
Wiesz, ktoś kiedyś powiedział, to chyba nawet widziałem taki komentarz pod jakimś z naszych odcinków, że rzeczywiście tam się skupiliśmy na jakimś tam wątku technologicznym i w autach spalinowych też te technologie są. Ja bym powiedział i tak, i nie. Dlatego, że dzisiaj producenci samochodów stawiają na samochody elektryczne. Budowane są zupełnie od nowa, pracują na zupełnie nowych platformach, a w związku z tym te nowości technologiczne, te nowinki, te różnego rodzaju rzeczy właśnie będą się znacznie szybciej znajdowały w elektrykach, ba, w niektórych spalinowych one się już nigdy nie pojawią.
Bo ich nie będzie.
No to, nie to, że nie będzie samochodów, no jakieś będą, ale myślę, że wiesz co, że one już nie będą rozwijane tak mocno.
No, biorąc pod uwagę fakt, że w technologii silników spalinowych ludzkość już osiągnęła top i tam się nie da niczego nowego wymyślić, no to masz rację.
Mhm. No widzisz? No wracając do samochodu marzeń, coś jeszcze? Chciałbyś coś jeszcze mam ci uzasadnić?
Nie, spodziewałem się, że to właśnie będzie coś pokroju Lincolna Navigatora i wyobraziłem sobie w ciemnych okularach i z grubym łańcuchem na szyi.
No bo to no ale Michał, ale dlatego, że ty mnie znasz i wiesz, jakie są moje motoryzacyjne upodobania, chociaż też jeszcze nie miałem okazji jeździć, pojawił się jakiś czas temu elektryczny Cadillac Escalade, wiesz, że te Escalade to mi się te wielkie, olbrzymie fury bardzo podobają i ta wersja elektryczna nie do końca mi się podoba. Moim zdaniem ona jest jakaś taka trochę bardziej obła, mniejsza, ale nie jeździłem tym autem.
Musi być kanciak.
Tak, to mi się podoba.
Musi być kanciak. Najlepiej jeszcze nie lakierowany. Z blachy nierdzewnej. Cześć, Paweł.
Cześć, Michał.